Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i ja Was witam oczywiście w nowym filmie. Dzisiaj, kochani, jestem w PEPCO. Pojawiła się nowa kolekcja, więc zobaczymy sobie, czy coś ciekawego jest. Tutaj oglądam przepiękne talerze w kolorze niebieskim. Bardzo ładnie się prezentują, natomiast niestety trzeba zwracać na niektóre uwagę, bo mają skazy. Taki duży talerz dwanaście złotych, mniejszy osiem. I tutaj oglądam miseczkę. Też bardzo ładnie wygląda, ładny kolor, miseczka dziesięć złotych. I kolejne nowości, tym razem kubki. Tutaj mamy dwa rodzaje, dwa kolory, niebieski i żółty. Cena za taki kubek to pięć złotych. Naprawdę niewiele, a wyglądają bardzo uroczo. Wzór bardzo delikatny. Tutaj mamy kolor żółty. Też bardzo fajnie wygląda. pięć złotych kubek w koty, w psy. Nie, to są chyba tylko psy. Tutaj mamy twarze. Wszystkie te małe kubki po pięć złotych. Zdaje mi się, że teraz większość jest właśnie kubków w tej cenie. Wcześniej to była taka granica osiem dziesięć złotych. Tu mamy też po pięć złotych, bardzo ładne. Świece po siedemnaście złotych, dwa rodzaje.
I dosłownie w dziurę były wciśnięte takie przepiękne koszyki. Bardzo ładnie się prezentują. Dostępne trzy wielkości. Z tego samego materiału ym, były jakiś czas temu takie koszyki bardziej dekoracyjne, może, może tak powiem. Pewnie kojarzycie. Największy trzydzieści pięć złotych, średni dwadzieścia pięć i mniejszy dwadzieścia złotych. Bardzo fajnie wyglądają. Super. Ładny kolor przede wszystkim. Do przechowywania drobiazgów. No zobaczcie. Prześliczny. I tutaj mamy takie duże zamykane, na przykład do łazienki, czterdzieści złotych. Bardzo ładna podkładka pod talerze w stylu boho, tylko osiem złotych. Dostępna jest jeszcze w jednym kolorze, czarnym. Też prezentuje się bardzo ładnie i też osiem złotych. I tutaj jestem już przy szklankach po pięć złotych. Takie duże szklanki. Tutaj mamy w cytrynki, również pięć złotych. A tutaj mamy przezroczyste i te przezroczyste cztery złote. A ten w serduszka pięć złotych.
Ta doniczka również czterdzieści złotych. trzydzieści złotych natomiast kosztuje taka doniczka. Z tego co pamiętam, to w tej samej cenie są również połówki. Bardzo ładna doniczka w kolorze różowym. Świetnie się prezentuje. Bardzo ładny kolor tego różu. I tutaj za siedemnaście złotych mamy jeszcze taką w kolorze granatowym. I dwadzieścia pięć złotych ręczniki z motywem bajkowym. Ręczniki duże, plażowe. Kolory ładne, nasycone. Tu mamy jeszcze taki, również dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia złotych natomiast kosztuje taki.
Jestem już na dziale damskim, oglądam bardzo ładne spodnie za pięćdziesiąt złotych na gumce. Śliczna bluzeczka za dwadzieścia pięć złotych w kolorze moreli. I tutaj obok też jest ładna w kwiaty biała bluzeczka dwadzieścia pięć złotych również. dwadzieścia złotych natomiast kosztuje taka bluzeczka z myszką mini i spodenki dwadzieścia pięć złotych wiązane. Bardzo ładny kolor. Jeżeli chodzi o tył, to są bez żadnych kieszonek. dwadzieścia pięć złotych, taka różowa bluzeczka. Tył wygląda tak, przód tak. trzydzieści złotych spodnie, jasne spodnie również na gumce. I tutaj obok jeszcze są takie ciemniejsze, również na gumce. I te kosztują trzydzieści złotych.
I zobaczymy sobie, co jest jeszcze na dziale z zabawkami. Bardzo duży wybór. Skakanki po pięć złotych. Tutaj mamy tarczę i łuk za pięćdziesiąt złotych. Bardzo fajnie to wygląda. Piłka dwadzieścia pięć złotych. Psi Patrol. Kraina Lodu. Świnka Peppa dziesięć złotych. Taki samolot. Tutaj mamy również cenę dziesięć złotych. To jest chyba do robienia baniek. Tak mi się zdaje. osiem złotych. Różne rodzaje, różne kolory. I oczywiście coś do piasku. Dosyć spory wybór wiaderek, całych zestawów. Tutaj mamy cenę dziesięć złotych, dwadzieścia złotych.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend,